Krzysztof Gonciarz.
Człowiek instytucja. Według jednych.
Krzysztof Gonciarz.
Według innych.
Krzysztof Gonciarz.
Według innych.
Spierdolina.
Według innych.
Wybitny koleś.
Przygotujcie chusteczki, bo już za kilka minut.
Wyciekający z prącia Jakula. Zapraszam. Zdaję sobie sprawę z tego, że ten content, który ostatnio robię, to jest dla części z was zbyt wiele, bo przyszliście tutaj po filmy podróżnicze, dokumenty, jakieś moje poważne porady życiowe, diety, różne te. Tak się zwykło mówić w internecie, nie podoba ci się, to nie oglądaj. Ja uważam, że jeśli ci się nie podobają te odcinki, to oglądaj je i tak. <laughs> Na grupce 20 tysięcy osób. Chwyciliśmy się za rękę, by tonąć razem. Będziemy więc dzisiaj... Muszę pozamykać w ogóle te. <laughs> To jest to, co mam w innych zakładkach przeglądarki. Specjalnie do tego nagrania kupiłem sobie program do nagrywania ekranu. Jeśli wam się coś takiego nie podoba, to na chuj ja to kupowałem! Myślicie, że pieniądze leżą na ulicy w tych czasach? Przeżyłem pandemię z Gonciarzem i mam z tego tylko memy. Prawie 20 tysięcy osób w 2 dni! Przez lata próbowałem robić ładne filmy, a wystarczyło zdjąć gacie, żeby osiągnąć sukces wizerunkowy. Dziękuję wam, kochani. To już jest movement, proszę państwa. Ale pomyślałem, że w sumie ta grupa jest bez sensu. <laughs> Słuchajcie, grupa jest super. Z wami jest bardzo fajnie. Ta grupa zostanie, ale pomyślałem, zróbmy sobie subreddit. Założyłem Reddit Gonciarz. Zapraszam. Jak zakładaliśmy grupkę z Izą, pomyśleliśmy, że zrobimy ankietę na nazwę grupki na grupce, która jest nazwana tymczasowo, ale okazało się, że nasza tymczasowa nazwa ankietę wygrała. Więc brawo wszyscy, przeżyłem pandemię z Gonciarzem i mam z tego tylko memy. To już jest oficjalna nazwa naszej grupy. Mam problem, proszę o pomoc! Czy da się to zdjęcie zrobić bardziej wakacyjne? To jest Ewa Chodakowska. <laughs> Wólka Gonciarska. Spoko, gdzie to jest? Wólka Gonciarska is a village in the administrative district of Gmina Kazanów within Zwoleń County, Masovian Voivodeship. To nie wiem, czy to jest Ewa Chodakowska. <laughs> Nasza nowa zabawa. Czy to Choda? Dlaczego wszyscy się rzucili akurat na Chodakowską, no? A co tam w ogóle u Chody? To jest po prostu moje zdjęcie. No, oczywiście musi być Marysia też. Okej, no to jest wakacyjne. Nie pogardzę dobrym ludziom. <laughs> Wczorajszy odcinek wielu osobom skojarzył się z filmem Ace Ventura. Muszę przyznać, że coś w tym jest. Kiedy w czasie epidemii koronawirusa masz zapalenie krtani i wszyscy myślą, że rozsiewasz koronawirusa. <laughs> To prawda, to nie jest najlepszy look na te czasy. Dominik zrobił przeróbkę.
Tak to mniej więcej wyglądało. Dominik to jest w ogóle ciekawostka. O, Dominik to jest osoba, która jak był ze mną obiad na WOŚP wystawiony, można było wygrać, to Dominik właśnie wylicytował, więc się znamy. Ten człowiek zapłacił jakieś 5000 złotych na WOŚP, żeby zjeść ze mną steka. No come on. To jest coś. To jest najlepsze. Widziałem to wcześniej, więc moja reakcja jest udawana. Jare, jare. Wspaniale, no Tomek Borkowski. A! Arigato zamiast Krzysztof Gonciarz plus zapytaj beczkę za Krzysztof Gąbeczkę. Możecie się lepiej postarać. Krzytaj goneczkę, gon pytaj krzeczkę, krzytaj gączkę, zakryj gąbę, zasztof gączkę, za Krzysztof Gąbeczkę, zapytaj gąbeczkę, krzytaj gączkę, kyszty kafty, krzytaj beczkarza, krzygon sztosiarz, zasztof bąciarz, zaprow beciarz, krzytaj gąbeczkę, krzybasz gątajkę, za Krzysztof beciarz. Dobra, tylko <laughs> chodźmy dalej. Ogłoszenie matrymonialne, poszukiwana osoba płci żeńskiej do pogawędzenia audio telefonicznie, jak chcesz, podczas wieczornego spaceru. Zobaczmy, jak kolega <laughs> wygląda. Ja bym brał. Gdzie są wszyscy antyszczepionkowcy? Integracyjny post. Jak chcecie, możecie się przedstawić w komentarzach. Zdjęcia też mile widziane. To jest na przykład... O, dzień dobry. <laughs> Pozostaje mi dodać po prostu swoje zdjęcie. <laughs> Zawsze zastanawiam się, czy są legalne. Takie w sensie zdjęcie marihuany. No w sumie zdjęcie marihuany chyba nie jest nielegalne, nie? Czy ktoś z was choruje na choroby <laughs> psychiczne? Nie ma się z czego śmiać, ale jednocześnie powinniśmy wyciągnąć takie tematy ze sfery tabu, więc bardzo dobrze. Pozwoliłem sobie napisać regulamin naszej grupki. Nie podoba się to wypierdalać! Onanizujesz się podczas epidemii. Nagle kątem oka w oknie wyczuwasz jakiś ruch. Uznajesz, że to pewnie drzewo wygięło się pod wpływem wiatru, jednak po chwili mimowolnie odwracasz się. Oto co widzisz. To Robert Makłowicz! Gdy olbrzymi Makłowicz orientuje się, że go spostrzegłeś, mówi tubalnym głosem giganta. O nie, teraz muszę zrobić Makłowicza. Ale nie ma się czego wstydzić, życie jest jak proch. W jednej chwili jesteśmy jednym, a następnie zupełnie czymś innym. Przepraszam bardzo pana Roberta. O, co my tu mamy?
Kupiłem dzisiaj ogórki kiszone i na wieczku słoika znalazłem coś takiego. Pomyślałem, że to wam pokażę. Okropne, nie? Ogórek trzyma ogórka. Ech. Czochrasz bobra? Kupiłem dzisiaj ogórki.
Wow, ale kurde, antycypacja Pickle Rick.
Crusher, największy polski crusher.
Tak się mówi w internecie, nie jestem pewny, co właśnie zobaczyłem i nie mam tego na myśli jako szydera, tylko tak naprawdę. <laughs> Kolejna bardzo piękna praca, proszę państwa. Oczywiście, to musiało się wydarzyć.
Czy wyglądam, jakbym miał za mało
Wiecie, co mnie śmieszy w tym śmiechu z tamtego okresu? Ja już chyba nie umiem go robić. <laughs> Nie, ja umiem. <laughs> Pamiętam, że było mi trochę przykro, bo to był taki moment, że niedługo później schudłem sporo i niedługo później za namową Kasi zmieniłem okulary na te. I według chyba wszystkich ludzi na świecie wyglądałem lepiej. Było mi przez pewien czas smutno, bo nie wyglądałem tak śmiesznie. Naprawdę to jest coś, czego mi było żal, że nie umiem już robić tego looku, który jest na tym filmie. <laughs> Zajebiście mnie zawsze to bawiło.
Czy wyglądam, jakbym miał za mało witamin i żelaza?
Nie!
Czy wyglądam, jakby mój brzuszek był niezadowolony?
Nie wiem. Tak Pan Jezus powiedział.
Komuś. <laughs> Taki żart bez punchline'u, nie? Po prostu pasuje i zróbmy, bo pasuje. No to jest właśnie tak. <laughs> Proste. Gultę Szczecinę. Trzeba Krzysia przekonać, że ojebanie się na łyso trenduje w internetach. Nawet myślałem, żeby zrobić challenge, żeby na 1 000 000 subów, który się zbliża, opierdolić się na łyso. Zrobiłbym to, ale mi jest szkoda, bo jakby mam bardzo duży potencjał memiczny teraz z moimi włosami i chciałbym się oszpecić jeszcze bardziej. <laughs> Wiecie, Japonia jest trochę w tyle za resztą <laughs> świata, jeśli chodzi o pandemię, więc bardzo możliwe, że u nas kwarantanna potrwa na przykład miesiąc dłużej niż u was, więc pomyślcie sobie, jaki fan będziecie mieć wtedy ze mnie. Ale już niedługo, akcja, wbijamy 1 000 000 subów dla Gonciarza. Bardzo dobra praca to jest. Taka jest właśnie moja reakcja na to. Jagoda Wiśniowska, gratulacje, omedeto! O, <laughs> no dobrze. <gasps> Nie! <laughs> Ta grupa powstała dla was. Ta grupa powstała dla mnie. Ta grupa powstała dla nas! Kiedyś odbędę taką podróż mającą na celu odzyskanie władzy w beczkownikach Zapytaj Beczkę. To będzie wyglądać jak czas apokalipsy, coś tak czuję. Mind blown! Cisza na ulicach. Weźcie sobie, jedźcie gdzieś indziej. Nareszcie. Okej. Bezbecja. Bardzo ładny fanarcik. O, spoko, ten po prawej wygląda jak taki czolo, nie? To w Stanach się na coś takiego mówi czolo, taki meksykański taki ziomeczek, nie? <laughs> No to jest... No tutaj sam się podłożyłem, ale to jest prawda, no. No wiadomo, mam słonia w szafie, zmierzmy się z nim. To jest kadr z vloga z Korei Południowej sprzed kilku lat. Byłem w Korei Południowej, byłem na siłowni, kręciłem ten. Head montował ten odcinek, nie zauważył, że widać moją dupę. Puściliśmy, internet akurat tego nie zapomniał, nie? Jak macie jakieś rzeczy pamiętać, to pamiętajcie, że na przykład Ziemkiewicz mówił, że koronawirus to jest tylko grypa i nie ma się czym przejmować.
Takie rzeczy rozliczajcie, a nie tyłek Krzysztofa Gonciarza sprzed lat z Korei Południowej. Życzę sobie, by zaprzestano postowania tego w internecie. Usunąć to z internetu. <laughs> Dobre, dobre. Dziwny przypadek, że akurat film pożegnalny trafił na 666 tysięcy wyświetleń. Okej.
Krzychu, jak ty to możesz pić?
Co ty kawki nie lubisz? Prostaku! O kuźwa, ale masz te piękne te szalety za... Jak się taki dym w pokoju robi? Ja mam dymiarkę i to nie wygląda tak fajnie. Chociaż nie, to w sumie jest kwestia rolet. Okej, zrobię sobie coś takiego. O, jaki fajny gif. <laughs> Ten mem mnie tak rozbawił tak na szczerze, bo tak się czuję faktycznie. I nawet on tam ma green screena na statywikach.
Git, pozdrawiam całą Legnicę, dobrych chłopaków i niech się to trzyma, dobry przekaz leci.
Dobry przekaz jest najważniejszy.
O, bardzo dobre. Krzysztof Gonciarz wrócił i zgromadził nas, żeby promować poradnik Zarabiaj w domu w czasie pandemii. To jest w sumie dobry żart, w sensie to faktycznie można by coś takiego zrobić. Gratulacje, Krzysiu! Milion subskrybentów! Brakuje jeszcze jakichś 40 tysięcy. Jak chcecie mi pomóc, to onegai shimasu. Elsie, dobra robota. <laughs> Jak to precyzyjnie jest w ogóle zrobione, tak nie wiadomo do końca, na czyje czoło patrzysz. To nie jest zdanie, które często słyszymy. Hełm do degustacji parówek. O! Ja z ziomkami na elekcji. O, pamiętam ten artwork. Bardzo ładny. Czekamy na kolabo. Uekusa-san. X Gonciarz. W sumie czemu nie? Tak, dokładnie. O to chodziło w żarcie, który zrobiłem wczoraj. Dzięki, że go przetłumaczyłeś. Ja myślałem, że zrobić taką przeróbkę, że w poniedziałki, we wtorki, w środy, w czwartki, w piątki, w soboty, w niedzielę leżę w wannie. Babcia, przystojny z ciebie kawaler, pewnie za tobą ogląda się wiele kobiet. <laughs> Tak jest. O, jaka fuzja. Narzeczony mi powiedział, że w ramach kwarantanny można tutaj wrzucać arty. Dobrze ci powiedział narzeczony, dobrze, trzymaj się tego chłopaka. Co się tu dzieje w ogóle? No i ktoś ci tutaj poprawił artworka. Tak dokładnie jest w polskich domach. Ostatnio rozmawiałem ze znajomą, co w tym jest. Polscy ojcowie lubią chodzić w majtkach po domach. Dlaczego? Jeśli ja kiedyś będę miał dzieci, to czy będę <laughs> chodzić w majtkach po domu? Połączenie w ogóle Gonciarz przed i po pandemii, no. O, tutaj ktoś przygotował podstawki do memów. Dobrze, dobrze. O, wybitny koleś z takimi włosami skradnie twoją dziewczynę. Tak jest.
Mogą pochodzić z jądra Ziemi.
Kiedy sieć została zalana kolejnymi nagraniami, sprawę zaczęły opisywać media.
Strange sounds.
A w niektórych zakątkach świata zainteresowały się nią oficjalne władze.
Rząd Malezji się na tym na poważnie zajął.
No i oczywiście są też memuchy z moimi majtami. Przyprowadzam dziewczynę do domu. <laughs> Dokładnie tak. Brawa, brawa, brawa dla wszystkich, którzy robią content na grupę. Robicie świetną robotę. Róbcie to dalej. Róbcie też. Wejdźcie na nasz subreddit. Przetestujmy to. Zapraszam was na subreddit. Wydaje mi się, że po prostu dla ludzi, którzy chcą przeglądać rzeczy, subreddit będzie dużo wygodniejszy, bo nie musicie się przewalać przez różne takie rzeczy mniej śmieszne. <laughs> Trzymajcie się w tej pandemii, mordy, do zobaczenia!
Leave your memes on the Reddit, 19-year-old.
A wystarczyło zdjąć gacie, żeby...
Jeśli masz farcik, to wystarczy ci pokazać sutek.